Witam Was serdecznie z naszego studia. A jak studio, to światło, a jak światło, to firma Olight. Filmu o nowościach Olighta dawno nie było, a trochę się ich nazbierało. Dlatego w tym wideo pokażę Wam kilka najnowszych modeli z oferty tego znakomitego producenta. Do realizacji tego materiału skłoniło nas również to, że Olight jest znany z rozwijania swoich latarek. Znany jest również z tego, że wykorzystuje w swoich produktach najwyższej jakości materiały, chociażby aluminium czy najnowsze diody. Przygotowałem dla Was dzisiaj 7 modeli latarek, chociaż nie tylko, a zaczniemy od mojej ulubionej, a jest to latarka Olight Oclip Pro. Olight Oclip to model, który jest znany na rynku już od kilku lat. W tej chwili pojawiła się jego rozwojowa wersja, czyli Olight Oclip Pro. Jest to niewielka, lekka latarka, a właściwie można powiedzieć, że oświetlenie, a to dlatego, że to urządzenie na korpusie ma zintegrowany klips, dzięki któremu możecie zawiesić ją na przykład na elementach odzieży albo na waszym ekwipunku. Ciekawostką jest to, że w wersji Pro Oclipa zastosowano trzy różne źródła światła. Mamy zatem światło białe rozproszone, światło białe skupione, jest również światło czerwone. Oczywiście każdy z tych trybów wyróżnia się tym, że mamy kilka trybów mocy świecenia. Światło czerwone może również pracować pulsacyjnie. Sterowanie całą latarką odbywa się za pomocą przycisku, a także pierścienia, dzięki któremu zmieniamy źródło światła. Na przycisku znajduje się również dioda, która wskazuje nam poziom naładowania baterii. Oczywiście każda z diod może świecić różnymi trybami. Co ciekawe, na najsłabszym trybie światła białego, które ma moc jednego lumena, ta latarka może pracować 144 godziny. No i na koniec dwie istotne informacje techniczne. Przede wszystkim latarka zasilana jest wbudowanym akumulatorem. Port ładowania za pomocą kabla USB-C znajduje się na korpusie latarki, a norma szczelności tej latarki to IPX6. Olighta Oclip znajdziecie u nas w różnych wariantach kolorystycznych, zresztą podobnie jak następną latarkę, czyli latarkę Perun 3.
Perun 3 to, jak sama nazwa wskazuje, już trzecia generacja latarki Perun. Ja w tej chwili w ręce trzymam wersję pomarańczową, jest również oczywiście standardowa wersja czarna. Mam tutaj również wersję niebieską. Ta latarka świeci z maksymalną mocą 3000 lumenów. Jej zasięg to 160 metrów. Ja ją włączę w tej chwili na najsłabszym trybie. Mamy tutaj optykę TIR, a także diodę Cool LED. Jak widzicie, jest to latarka kątowa, a to dlatego, że można ją wykorzystywać jako latarkę czołową, ponieważ w zestawie z tą latarką macie taki system do montażu na głowie, wyposażony oczywiście w gumy i w specjalny zaczep. Ten zaczep też został zmodyfikowany w stosunku do poprzedniej wersji, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale we wcześniejszych Perunach zaczepianie latarki odbywało się za pomocą takich specjalnych elastycznych gumek. Teraz zaczep jest metalowy, wystarczy po prostu latarkę wklikać i jest ona na miejscu, można nią operować góra-dół. Samo włączanie, przez przypadek mi się przed chwilą włączyło, i obsługa latarki odbywa się za pomocą włącznika, który znajduje się z boku głowicy. Tutaj tym włącznikiem również możecie zmieniać tryby, moc latarki z minimalnej do maksymalnej. Możecie ją również włączyć i wyłączyć. Na włączniku, jak to w większości w tej chwili produktów Olighta, latarek Olighta, znajduje się również dioda, która wskazuje poziom naładowania baterii. Latarka świeci kilkoma trybami światła białego. Jej najmocniejszy tryb ma moc 3000 lumenów, o tym już wspominałem, ale najsłabszy, ten, który świeci z mocą 5 lumenów, potrafi świecić nawet 20 dni. Mamy tutaj również tryb SOS, ale to jeszcze nie wszystko. Jest tutaj również światło czerwone, a właściwie jego dwa tryby. Mamy tryb mocniejszy, który może świecić 14 godzin i tryb słabszy, który świeci nawet 70 godzin. Latarka zasilana jest za pomocą akumulatora 21700 o pojemności 500 mAh, a załadujecie go za pomocą magnetycznej ładowarki, która oczywiście znajduje się w komplecie. Norma szczelności tej latarki to IPX8. Dzięki temu, że w stopce latarki znajduje się magnes, możecie ją przytwierdzić do metalowych powierzchni, ale oczywiście na latarce znajduje się również stalowy klips, dzięki któremu możecie tę latarkę przenosić na przykład na pasku bądź na krawędzi kieszeni. Opowieść o następnym modelu latarki zacznę od zachwytów nad tym, jak one wyglądają. To są latarki Baton 4, tak, te maleństwa, które stoją tutaj przede mną. I muszę Wam powiedzieć, że każda z tych latarek wygląda rewelacyjnie. Po pierwsze mamy model standardowy, czyli czarny z niebieskim klipsem, ale jest również model zielony, który ma złoty klips.
Jest model niebieski ze srebrnym klipsem. No i na koniec zostawiłem sobie tą latarkę, która robi na mnie największe wrażenie. Otóż ten Baton 4, taki w kolorze jasnego grafitu, ze złotym klipsem, ale ta faktura, która jest na korpusie latarki, robi na mnie niesamowite wrażenie i przypomina mi pewnego robota z Gwiezdnej Sagi. No ale już okej, dobrze, kończę te zachwyty nad wyglądem, a opowiem Wam o tym, co kryją w sobie te latarki. Ten Baton 4 jeszcze ma specjalną nazwę, nazywa się Fighter Pilot. Ok, ale do konkretów. Te latarki mogą świecić z maksymalną mocą 1300 lumenów, ale na najsłabszym trybie pół lumena będą świecić nawet 30 dni. Za równomierne rozłożenie światła odpowiada tutaj optyka TIR. Latarki zasilane są akumulatorem, ładowane są również magnetyczną ładowarką, która oczywiście znajduje się w komplecie. No i jest tutaj ten klips. W przypadku Fighter Pilota jest on złoty, zresztą tak samo jest w przypadku wersji zielonej. Klips może służyć do tego, że będziecie mogli przynosić tą latarkę na przykład na krawędzi kieszeni czy pasku, ale dzięki temu klipsowi i jego ułożeniu z latarki możecie zrobić prostą latarkę czołową, tylko musicie mieć czapkę z daszkiem. A teraz o różnicach w stosunku do poprzedniej wersji tej latarki. Przede wszystkim włącznik. Wygląda on zupełnie inaczej. Mamy tutaj włącznik, który obsługuje oczywiście tryby światła. Wokół włącznika, oj, zaświeciłem sobie za mocno w oczy. Wokół włącznika znajdują się diody. Z jednej strony diody pokazują stan naładowania akumulatora, natomiast z drugiej strony mamy diody, które pokazują nam tryb, w którym aktualnie świeci latarka. Oczywiście dzięki magnesowi, który znajduje się w stopce tej latarki, możecie ją przytwierdzić do każdej metalowej powierzchni, a norma szczelności tej latarki to IPX5. No dobrze, opowiedziałem Wam o latarkach Olight Baton 4, ale przy modelu Baton zostajemy. W tej chwili chcę Wam pokazać nowe latarki Baton Turbo. No i znowu zacznę od waloru wizualnego, ponieważ mam tutaj trzy latarki Baton Turbo w kolorze pomarańczowym, zielonym, a także standardowym czarnym. Opowiadać Wam będę o tym modelu latarki, trzymając w ręku wersję zieloną, ponieważ moim zdaniem wygląda ona bardzo interesująco. Baton Turbo świeci z maksymalną mocą 1000 lumenów i ma zasięg prawie 510 metrów. Oczywiście 1000 lumenów ta latarka oferuje w najmocniejszym trybie, ale co ciekawe, w najsłabszym trybie jednego lumena może ona świecić nawet 50 dni. Jak widzicie, mamy tutaj kilka trybów światła białego. Jest również tryb stroboskopu. Jest tutaj magnetyczna stopka, przez którą będziecie ładować tę latarkę, ale dzięki niej można również przytwierdzić Batona Turbo do dowolnej metalowej powierzchni. Na korpusie znajdziecie klips do przenoszenia latarki na krawędzi kieszeni bądź na pasku, ale ciekawym jest nowy włącznik, podobny jak w Batonie 4. No i wokół tego włącznika również znajdują się diody, dzięki którym możecie sprawdzić, w którym trybie aktualnie świeci latarka, ale pokazują te diody również poziom naładowania baterii. Latarka wyposażona jest również w włącznik czasowy, timer, który możecie zaprogramować w taki sposób, że wyłączy się ona samoczynnie po upływie 3 bądź 9 minut. Można również włączyć zabezpieczenie przed przypadkowym włączeniem bądź wyłączeniem latarki. Natomiast norma szczelności tej latarki to IPX8. No a teraz czas na coś większego. Olight Seeker 4 Pro, bo o tych latarkach chcę Wam teraz opowiedzieć. Jak widzicie, również występują w kilku wariantach kolorystycznych. Ja przyznam szczerze, że mi najbardziej podoba się ta biała. Zacznę od tego, że latarka sprzedawana jest w komplecie z kaburą, którą możecie założyć na pas. Ale to nie jedyna funkcja tej kabury, ponieważ sama kabura jest również ładowarką. Jak widzicie, jest tutaj gniazdo USB-C, dzięki któremu można naładować latarkę. A sama latarka świeci z mocą 4600 lumenów i ma zasięg 260 metrów. Natomiast w najsłabszym trybie, w trybie 5 lumenów, ta latarka może świecić nawet 15 dni. Od zewnętrznej strony głowica latarki zakończona jest specjalną zabezpieczającą przed stłuczeniem szkła latarki koronką. Latarka wykorzystuje 4 diody LED. To, co mi naprawdę się bardzo podoba oprócz koloru tej białej latarki w ogóle w modelu Seeker Pro, jest to, że mamy tutaj płynną regulację mocy latarki. Odbywa się to przez włącznik, który jest również obrotowy. Można go swobodnie obracać jednym palcem i wówczas uzyskujemy różne moce latarki. Wokół włącznika znajdują się również diody, które pokazują, z jaką mocą świeci latarka, no i oczywiście wskazują również poziom naładowania baterii. Na korpusie latarki znajdziecie również gumową okładzinę, która poprawia chwyt. Dzięki temu można latarki naprawdę używać chociażby wilgotnymi dłońmi, a także w rękawicach. No i w tylnej części znajduje się magnetyczna końcówka, przez którą naładujecie wspomniany wcześniej akumulator, ale również dzięki niej przytwierdzicie latarkę do dowolnego metalowego elementu. Norma szczelności tej latarki to IPX8 i jest ona zabezpieczona przed upadkiem z 1,5 metra. Jak już powiedziałem na początku, jest kilka wariantów kolorystycznych tej latarki.
Oprócz białego, który mi się bardzo podoba, wyróżnia się tutaj jeszcze Deep Ocean. Taka latarka, która jest czarna, ale pokryta jest takimi niebieskimi centkami. Robi to naprawdę bardzo fajne wrażenie. No i ostatnie latarki w dzisiejszym zestawieniu, chociaż to nie jest ostatni produkt, który chcę Wam dzisiaj pokazać, a są to latarki Warrior X4. Zacznę również od kabury. Co prawda ta kabura nie jest ładowarką do tej latarki, ale jest bardzo wygodna i w bardzo prosty sposób latarkę można z niej wyciągnąć. Warrior X4 to latarka taktyczna o mocnej konstrukcji. To, co mi się w niej bardzo podoba, to to, że jest ona wyposażona w port ładowania, ponieważ ma zintegrowany akumulator. Port ładowania znajduje się pod specjalną odkręcaną zakrywką. Ładujemy tą latarkę za pomocą kabla USB-C, a tuż obok portu ładowania znajduje się dioda, która pokazuje poziom naładowania akumulatora. Ta akurat świeci na czerwono, to znaczy, że niedługo akumulator nam się w tym konkretnie egzemplarzu rozładuje. Latarka świeci z maksymalną mocą 2600 lumenów i ma zasięg 630 metrów. Wykorzystano w niej diodę High Performance Cool White, co świadczy o tym, że ta latarka jest naprawdę bardzo mocna i wytrzymała. Po pierwsze mamy stalową koronę, która chroni głowicę latarki. Mamy tutaj 3 mm szkło hartowane, które zabezpiecza diodę. Latarka jest odporna na uszkodzenia mechaniczne, ale również na szok termiczny. Norma szczelności tej latarki to IPX8, ale to, co mi się w niej naprawdę bardzo podoba, to to, że latarka w tylnej części ma włącznik, który obsługuje się praktycznie bezdźwięcznie. Dodatkowo, no tego Wam nie pokażemy, latarka wibruje, czyli jakby wskazuje wibracjami zarówno to, że już niedługo się chociażby rozładuje, ale również wskazuje tryby, w których pracuje. Mamy tutaj również specjalny taktyczny pierścień, który jest na korpusie latarki, dzięki czemu można tą latarkę obsługiwać jedną ręką. Kciukiem obsługujemy włącznik, a dwa palce przytrzymują latarkę. Jak widzicie, w tej chwili latarka jest w trybie stroboskopu, bo oprócz trybów światła stałego mamy również tutaj tryb stroboskopu, a zmiana następuje przez odkręcenie tylnej części korpusu aż do zgaśnięcia latarki, a później po dokręceniu latarka wraca do normalnego trybu świecenia. Jak widzicie, jest to typowa latarka taktyczna, występuje w dwóch wariantach kolorystycznych, czarnej i flat dark earth. Jeszcze jedna rzecz, która zwróciła moją uwagę w całym tym zestawie, czyli latarka plus kabura. Nie wiem, czy taki był zamysł producenta, podejrzewam, że tak, ale jeżeli byście sięgnęli po latarkę i zdjęlibyście latarkę wraz z kaburą z pasa, to macie tutaj taki Specjalny otwór, dzięki któremu latarka spełnia wszystkie swoje funkcje, będąc nadal w kaburze. No i ostatnią nowością od firmy Olight, którą chcę Wam pokazać, jest ta oto taśma LED, a nazywa się ten zestaw Olight Ostrip. Kiedy wyciągniemy Ostrip z opakowania, ukazuje nam się taka oto taśma. Mamy tutaj 5 metrów taśmy, która wyposażona jest w diody 50-50 RGB LED. Proste sterowanie tej taśmy może się odbywać za pomocą włącznika, który jest dołączony do kompletu razem z taśmą, ale prawdziwe walory tej taśmy ukażą się dopiero, jeżeli ściągniecie sobie specjalną aplikację od firmy Olight i wtedy będziecie mogli sterować tą taśmą i zobaczyć wszystkie jej możliwości. Jak widzicie, ja już mam zainstalowaną tą aplikację u siebie na telefonie, zresztą zaraz Wam pokażę, dlaczego wcześniej miałem zainstalowaną tą aplikację. Możecie tutaj naprawdę wybrać wiele wariantów. Jest aż 66 scen, dzięki którym możecie w różny sposób rozświetlać tą taśmę. Różnego rodzaju efekty dzięki tej taśmie możecie również uzyskać. Wybór kolorów jest naprawdę bardzo szeroki, ponieważ możecie na palecie barw wybierać dokładnie taki kolor, w jakim chcecie, żeby Wam taśma świeciła. Taśma zasilana jest kablem USB i ma normę szczelności IPX4, a co ciekawe, nawet jeżeli włączycie muzykę, to będzie ona na nią reagować, także będziecie mieli dzięki tej taśmie swego rodzaju kolorofon w domu. Zobaczcie, taśma reaguje nawet na mój głos. No właśnie, pewnie zauważyliście, że sceneria kolorystyczna za mną trochę się zmieniła, ponieważ wykorzystujemy tą taśmę również do oświetlenia w naszym studio. Wszystko to jest sterowane z mojego telefonu, tak więc tego typu taśma naprawdę może sprawdzić się w wielu okolicznościach. No to tyle w tym wideo, w którym pokazaliśmy Wam najnowsze produkty od firmy Olight. Mam nadzieję, że któryś z nich przypadł Wam do gustu. Ale zanim wybierzecie Waszą najnowszą latarkę od Olighta, to przypominam Wam, że warto zasubskrybować nasz kanał na YouTube po to, aby być na bieżąco z wszystkim tym, co tam się dzieje.